Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj ugotujemy bogracz przygotowany na ognisku w kociołku. Bardzo smaczny i łatwy w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego dania. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Mam tutaj uszykowane półtorej kilograma mięsa. Jest to mięso z łopatki, dwie cebule, cztery papryki, dwa duże ziemniaki, marchew, seler, no i przyprawy. Tak więc zaczniemy gotować bogracz. Do garnka dodaję dużą łyżkę masła. Po chwili dokładamy mięso. Następnie dodajemy przyprawy. Liść laurowy, ziele angielskie i pieprz w ziarnkach oraz naturalna jarzynka i wlewamy wodę. Zupa bardzo ładnie się gotuje, tak więc teraz już nie podkładam drewna, tylko przykryję garnek, później dodamy warzywa. Warzywa należy pokroić. Po trzydziestu do czterdziestu minutach możemy dodawać warzywa. Dolewam jeszcze litr wody. Do bograczu dodaję przecier pomidorowy, łyżeczkę kminku, doprawię go solą, słodką i ostrą papryką. Można również dodać jeszcze odrobinę jarzynki. Należy dolać jeszcze wody, ponieważ bogracz jest za gęsty. Tak wygląda bogracz, gęsta zupa gulaszowa, paprykowa. Bardzo pięknie wygląda. Mięso jest mięciutkie, warzywa już się rozpadują również, łącznie z mięskiem. Więc tą gorącą zupę nalewam teraz do słoików i zakręcam. Można oczywiście bezpośrednio ją zjeść.
Zupa jest bardzo smaczna, gęsta, sycąca. Już ją spróbujemy. Cudo. Mm. Bardzo mięciutkie warzywka, wyraziście czuć tutaj przyprawy. Nie ma ich dużo, jednak ten kminek podkreśla smak bograczu. No przepyszna zupa, jednogarnkowa, gęsta, sycąca. Idealna na obiad, nie tylko. Ja daję do słoików i te słoiki trzymam w lodówce, tak więc mam szybki obiad w momencie, kiedy nie gotuję. Trzymam je, te słoiki około dwóch, trzech miesięcy w lodówce, nic się z nimi nie dzieje, tak więc gwarantuję Państwu, że są dobre. Można również bogracz zamrozić, bo to jest duża ilość w takim kociołku. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.